Mamy 1954 rok i na mecie jednego z rajdów melduje się Jean Riedel, który wygrał swój pierwszy rajd i pomógł mu w tym samochód Renault 4CV. Następnie w 1955 roku Jean Riedel zakłada własny biznes, nazywa go Alpine, w którym przerabia modele Renault, czyli przerabia takie modele dla ludu na modele dla szybkiego ludu. Pierwszy jego projekt nazywa się Alpine A106, kolejny to już Alpine A108. Znowu następny model to Alpine A110 i właśnie ten samochód stał się rajdową legendą.
This is the battle for the lead.
All right, keep it together. That's it. Keep it together. Keep it together. Down the front straightaway, rubbing into the wall, and it crashes it. This is huge.
Następca modelu Renault 4CV, czyli auto, którym Jean Riedel wygrał swój pierwszy rajd, to było Renault Dauphine. I może ten model prezentuje się jak auto rodzinne, ale ma napęd na tył oraz silnik z tyłu. I to właśnie było to, czego potrzebował Jean Riedel, który właśnie ten model przerobił na Alpine A110, który jak widać prezentuje się dosyć bojowo i sportowo, jednak pierwsze modele nie błyszczały mocą, czyli podstawowy silnik to 1.0 o mocy 51 koni. Bardzo mało. Jednak Alpine miał coś, czego nie mają współczesne samochody. To było mega lekkie auto. Alpine A110 ważył tylko 620 kg, a mocy z każdym rokiem zaczęło mu przybywać. Już w 1963 roku, czyli rok po premierze, był tam silnik 1.1 o mocy 65 koni, potem 1.4, następnie 1.5 oraz 1.6. Teraz to już było 90 koni i silnik ten oczywiście był produkcji Renault, bo Alpine to właśnie takie Renault, tylko że takie z innej perspektywy. Te firmy ze sobą mocno współpracowały i w 1969 roku Renault zainwestował sporo kasy w Alpine, przez co od tego momentu auta były sygnowane nazwą Alpine Renault. Do tego model A110 pojawił się w wersji poliftowej, a silnik 1.6 w najostrzejszej wersji miał 138 koni. No i to był idealny moment, aby model ten wysłać na pierwszy sezon IMC, czyli International Championship for Manufacturers.
Mamy rok 1970, pierwszy sezon w rajdach, gdzie zespoły mogą zbierać punkty i można wyłonić mistrza producentów. A otwarcie sezonu to najsłynniejszy rajd, czyli Monte Carlo i to było dobre miejsce, aby się wykazać. Tym bardziej, że Alpine A110 miał już doświadczenie w rajdach. Już w 1968 roku jeździł w Monte Carlo, gdzie zdobył 7. miejsce. Teraz jednak było duże wsparcie od Renault, więc ostro walczyli o to, aby pokazać się, że nie boją się żadnego wyzwania i trzeba przyznać, że faktycznie ostro walczyli. Dojechali na trzecim miejscu, ale tracąc tylko 51 sekund do drugiego oraz 2 minuty i 50 sekund do pierwszego miejsca, czyli do... Klikasz suba i w przyszłości się dowiesz. Co ciekawe, Alpine wystawił wtedy dwa różne modele. Jeden miał silnik 1.3 z podrasowanym silnikiem Gordini. A Gordini to był taki tuner od Renault, powiedzmy taki dawny dział Renault Sport. Drugi model miał silnik 1.6. No ale to właśnie model 1300 dojechał na trzecim miejscu, a wersja 1600 o mocy około 165 koni dopiero na dziewiątym miejscu. Jednak później Alpine Renault korzystał głównie z wersji 1600 i w rajdzie San Remo Alpine A110 zdobył pierwsze oraz trzecie miejsce. Znowu w rajdzie Akropolu nikt nie mógł równać się z Alpine A110, bo zdobył pierwsze oraz drugie miejsce. Ostatecznie pierwszy sezon w IMC Alpine Renault mogą zaliczyć do bardzo udanych, bo zdobyli 26 punktów, tym samym mieli drugie miejsce i przegrali tylko o 2 punkty z... A to będzie w następnym odcinku. Serio. Mamy 71 rok i znowu rozpoczęcie w Monte Carlo, które często pokazuje potencjał i praktycznie totalna dominacja Alpine Renault, gdzie zdobyli pierwsze, drugie oraz czwarte miejsce i jedynie Porsche wyrwało im trzecie miejsce. Ale nie był to model 911, tylko coś innego i ten samochód także pojawi się w swoim czasie, a dzisiaj możesz go posłuchać. W każdym razie, wracając do Alpine A110, to w sezonie 7.1 nie mieli sobie równych. I tak, rajd Sanremo wygrana dla Alpine. Następnie Österreichische Alpenfahrt, znowu wygrana Alpine. Potem podwójne pudło w rajdzie Akropolu oraz podwójna wygrana w rajdzie Coupe der Alps. No i nie ma się co dziwić, że sezon zdominował model A110. Jednak kolejny sezon, czyli 1972, to trochę taka cisza przed burzą. Bo w Monte Carlo A110 był dopiero na 7. miejscu, a do tego miał wiele awarii oraz wypadków, co sprawiło, że nie wskoczyli ani razu na podium i w generalce Alpine zajął dopiero 17. miejsce na 18 zespołów. I to była cisza przed burzą.
Mamy rok 7-3 i to był pierwszy sezon WRC, czyli IMC zmieniło się na World Rally Championship i w tym sezonie była burza, w której Alpine A110 dostał chyba jakieś moce z niebios, bo w Monte Carlo byli na 6, 5, 3, 2 oraz pierwszym miejscu. Potem pierwsze i drugie miejsce w rajdzie Portugalii, pierwsze w rajdzie Maroko, Akropolis, Sanremo, no i na deser, czyli ostatni rajd Francji zwany Tour de Corse, także całe pudło należało do Alpine A110. I warto wiedzieć, że startowała wersja 1800, czyli z silnikiem 1.8 o mocy 185 koni. Ale taki model dostępny był tylko w rajdach i nie było drogowego odpowiednika. Pierwszy sezon WRC to była dominacja dla Alpine Renault, bo jak widać konkurencja nawet nie podchodziła. Jednak burza musi się kiedyś skończyć. I skończyła się w 1974 roku, bo wtedy Włosi rządzili w tym sezonie i najlepsze miejsce dla Alpine A110 to było drugie w Tour de Corse, a w generalce byli na piątym. Jednak konstruktorzy Alpine A110 nie chcieli się poddawać i w kolejnym sezonie mocno eksperymentowali. Wtrysk paliwa zamiast gaźnika, 16-zaworowe głowice czy tylne zawieszenie z modelu Alpine A310. Zmiany przyniosły efekt, bo sezon zakończyli na trzecim miejscu i stracili tylko 2 punkty do drugiego. No ale to już były ostatnie lata dla Alpine A110. Bo sezon 7-6 to już 9. miejsce na 21 zespołów, sezon 7-7 to 16. miejsce na 21, sezon 7-8 to 20. miejsce na 21 zespołów. Później Alpine wprowadził inny model A310, który nie odniósł sukcesu w rajdach i nie znajdziesz go w serii Rajdowe Legendy, ale nazwa Alpine jeszcze się pojawi. No ale to opowieść na inny odcinek. Dobra, to teraz czas podliczyć dorobek Alpine A110. I model ten 13 razy był na pierwszym miejscu, co daje nam 39 punktów, bo za wygraną są 3 punkty. Następnie 12 razy był na drugim, co daje 24 punkty, bo za drugie miejsca są 2 punkty. Oraz 10 razy był na trzecim, więc jest 10 punktów. Razem mamy 73 punkty. Znowu jeśli chodzi o Monte Carlo, bo jest druga runda bonusowa, to wygrał 2 razy, 2 razy był drugi i 2 razy trzeci. Więc tak prezentuje się pierwsza rajdowa legenda i teraz jest czas, aby pogadać o tym modelu w komentarzach, a ja idę szykować kolejną legendę, a będzie to...